Czy czujesz, że codzienny pośpiech i natłok obowiązków odbierają ci spokój i równowagę? W tym filmie pokażę ci konkretne, sprawdzone sposoby, które możesz wdrożyć już dziś, aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem i poczuć wewnętrzny spokój. Nie musisz zmieniać wszystkiego od razu, wystarczą małe kroki, które z czasem przyniosą wielkie efekty. Zacznijmy od najprostszej, ale niezwykle skutecznej techniki świadomego oddechu. Gdy poczujesz, że stres cię przytłacza, zatrzymaj się na chwilę. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i wykonaj cztery głębokie wdechy. Wdech przez nos na cztery sekundy, zatrzymaj oddech na cztery sekundy, a następnie powoli wypuść powietrze przez osiem sekund. Powtórz tę sekwencję cztery razy. To proste ćwiczenie obniża poziom kortyzolu, uspokaja umysł i pozwala odzyskać poczucie kontroli. Następnie zastanów się, co w twoim życiu obecnie najbardziej zabiera ci energię. Czy to nadmiar obowiązków, trudne relacje, czy może brak regenerującego snu. Wybierz jedno źródło napięcia i skup się na nim. Zrób trzy proste rzeczy, które możesz wykonać w ciągu najbliższych trzydziestu minut, aby poczuć poprawę. Napij się wody i wykonaj kilka minut rozciągania lub krótki spacer. Zapisz trzy najważniejsze zadania na dzisiaj oraz wyznacz dwudziestopięciominutową sesję pracy bez rozpraszaczy na najważniejsze z nich. Pamiętaj, że twoje otoczenie ma ogromny wpływ na samopoczucie. Wyłącz powiadomienia na godzinę, odłóż telefon ekranem do dołu i trzymaj go poza zasięgiem wzroku. Jeśli pracujesz z domu, S T W zamknięte R Z rytuał zamknięcia dnia pracy. Odłóż notes, przygaś światło lub zapal lampkę, aby oddzielić czas pracy od czasu prywatnego. Ruch to kolejny klucz do równowagi. Nie musisz od razu biegać maratonów. piętnaście dwadzieścia minut energicznego marszu lub prostych ćwiczeń poprawi twoją koncentrację i poziom energii. Wprowadź ten krótki ruch szczególnie wtedy, gdy czujesz spadek sił. Sen to fundament regeneracji. Ustal stałą porę kładzenia się spać i budzenia. Unikaj ekranów na trzydzieści sześćdziesiąt minut przed snem. Wybierz ciepły, niesłodzony napój i lekką lekturę zamiast scrollowania mediów społecznościowych. Nie zapominaj o relacjach. Wybierz dziś jedną osobę, z którą porozmawiasz uważnie, bez multitaskingu. Prawdziwa rozmowa to potężne narzędzie redukcji stresu i budowania wsparcia. Naucz się też mówić nie. To ochrona twojej energii, a nie egoizm. Zarządzaj energią, nie tylko czasem. Zidentyfikuj swoje najbardziej produktywne godziny i zaplanuj wtedy najważniejsze zadania. Pracuj w blokach, pięćdziesiąt minut pracy, dziesięć minut przerwy. Przerwa wstawaj, napij się wody, rozciągnij się. Technologia powinna ci służyć, a nie rozpraszać. Ustal konkretne okna na sprawdzanie maili i social mediów. Trzymaj się ich, a w sypialni wprowadź strefę bez telefonu, co poprawi jakość snu. Skup się na mikrocelach, zamiast mówić muszę zmienić całe życie. Ustaw cel. Dzisiaj zrobię piętnaście minut czytania i dwadzieścia minut ruchu.
Małe kroki prowadzą do trwałych zmian. Wieczorem zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To przesuwa uwagę na pozytywy i poprawia nastrój. Gdy stres cię przytłoczy, zamknij oczy i wyobraź sobie spokojne miejsce, plażę, las, jezioro i spędź tam trzydzieści sekund. Ta wizualizacja przywróci ci jasność umysłu. Na koniec mam dla ciebie praktyczny plan na siedem dni, który możesz zacząć już dziś. Dzień jeden. Wprowadź technikę oddechową czwartego do czwartego sierpnia rano i wieczorem. Dzień dwa. piętnaście minut ruchu rano. Dzień trzy. Jedna dwudziestopięciominutowa sesja pracy bez rozpraszaczy. Dzień cztery. dziesięć minut uważnej rozmowy z bliską osobą. Dzień pięć. Wieczorna lista trzech rzeczy wdzięczności. Dzień sześć. Ogranicz czas przed ekranem o trzydzieści minut. Dzień siedem. Refleksja nad postępami i plan na kolejny tydzień. Pamiętaj, że równowaga to proces, który wymaga cierpliwości i systematyczności. Każdy mały krok się liczy. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał Dzień w Równowadze i koniecznie włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych praktycznych porad. Napisz w komentarzu, którą z dzisiejszych technik zaczniesz stosować już dziś. Dziękuję, że jesteś ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku.